Of extreme pessimism.
Okej. To już mnie trochę dziwi. No jedziesz. No. Jak wiem, Aperture Science jest pod ziemią. Bardzo głęboko. Oczywiście to nie istnieje, nie?
Hello again. To reiterate
Naprawdę. Ups.
momentum.
Psuje się. Dostała wirusa. Antywirus. O was, antywirus. O. Łatwe. Mm. Tu mamy tak. Skoczyć i Superman tutaj, ok. Czyli tak, tu sobie postawimy to. I teraz tak, tu sobie skoczę.
Spectacular. You appear to understand how a portal affects forward momentum, or to be more precise, how it does not.
Uuu. Tutaj mamy tak, platformę. Jeden, kropka, jedna kropka. Skoczyć. Hop. Wii. <laughs>
Momentum, a function of mass and velocity, is conserved between portals. In layman's terms, speedy thing goes in, speedy thing comes out.
Aha. E. I jump. No. Mm, następna komora. Już ewidentnie widać, że zaraz zakończyliśmy e, wszystkie komory. Szybko. Wczytywanie.
The Enrichment Center promises to always provide a safe testing environment.
O!
In dangerous testing environments, the Enrichment Center promises to always provide useful advice. For instance, the floor here will kill you. Try to avoid it.
Zabić. O. Klik. Gdzieś tam strzeliłem, nie wiem. Czy to dobrze zrobiłem? Ale zobaczymy. Niech to najpierw strzeli. No dawaj, strzel. I na mnie. Okej, co my tu mamy? Mamy tutaj kulkę. Eee, tylko czy to, ta kulka, co to sprawi? Nie wiem.
Hmm. Ojej, jak mnie wystraszyła! Ja! O fuck. No to źle zrobiliśmy jednak. Dobra, jeszcze raz. Ja tutaj się patrzę i tu wum na mnie kulka. O. No szczel tu. No dzięki. Wow, nie znowu. No. O, teraz. Bams. No i? No szczel, tam jest ta platforma. Tak też się da. O, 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 jest. No. Dobra, jest. Idę do ciebie. Portal, kun. Ty, ty, ty. Mój.
The device has been modified so that it can now manufacture two linked portals at once.
Jest!
As part of an optional test protocol, we are pleased to present an amusing fact. The device is now more valuable than the organs and combined incomes of everyone in
Subject hometown, here.
<laughs> No. Mamy drugą portal. Czyli mamy teraz dwie kolory, w których możemy tworzyć e, portale. Mm. Tak, tutaj. I wejście. Łatwe. Ale już widać, że było bardziej skomplikowane niż te inne. Miau. Ach, kocham portala grać. Szkoda, że nie, chyba nie będzie trzecia część. Trzecia część. Uff, ale to nic.
Fling yourself. Fling into space.
Portal. E, GLaDOS, GLaDOS się psuje. I teraz tak sobie znowu skoczymy. Wow. Dobra. Uuu. Teraz tak sobie możemy skoczyć tutaj. Wii!
Aha, okej. Ciekawe, czy, czy dorzucę tam. A szkoda. <laughs> Fajnie by było. Dobra. Jeszcze raz skoczymy. <laughs> O, psuje się, GLaDOS się psuje. O, to chyba niedobrze. Wczytywanie. Dobra. Trzynasty.
Now that you are in control of both portals, this next test could take a very, very long time. If you become lightheaded from thirst, feel free to pass out. An intubation associate will be dispatched to revive you with peptic salve and adrenaline.
<laughs> Fajnie nam życzy GLaDOS. Opa. No. No. Co my tu mamy? Mamy tutaj tak, tą kulkę. Ta kulka ma być tutaj. Czyli zrobimy tak i zrobimy sobie tak. No i teraz... O, no jeszcze raz nie szczeli. Tak, leci. Bams. No. Op, szybko, szybko, szybko. No. A to ma iść... Tam? Gdzie to? No dobrze jest przecież. Teraz. Siedzi, siedzi. Hmm. Ja potrzebuję drugiej. Hmm. Aha, przecież tak to mogę zrobić. No. Tutaj i... Nie, jeszcze nie tutaj. Nie. Troszeczkę tutaj. No gdzie ja? O. Tak jest ok. I teraz to mogę rzucić. U, trzymaj się. Nie, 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 nie. Chodź tu, chodź, chodź tu, chodź tu. Dobra. Trafiłem.
As part of a previously Mentioned required test protocol, we can no longer lie to you.
No właśnie.
When the testing is over, you will be missed.
Że co? Jak zniknę? Okej, to już jest troszeczkę... nie pasuje do rzeczy. Zniknę, zniknę? Co ona ode mnie chce? Dobra, nieważne, zobaczymy. Okej, zniknę.
All subjects intending to handle high-energy gamma leaking portal technology must be informed that they may be informed of applicable regulatory compliance issues. No further compliance information is required or will be provided, and you are an excellent test subject.
Super. Dobra, zobaczymy, co tam na górze jest. Mamy tutaj... E... Okej. To nieważne. Mm, tam się musimy dostać. Aha, to tak to się zrobi. Bo tu mamy teraz tak, to możemy teraz spaść. I tą kulkę, e, kostkę wziąć. Jaka kulka, kurde, kulka. I możemy tu na dół zejść spokojnie. Och, no, biegać tu jednak nie można. Ale to nic. Idziemy dalej. Mhm. Zniknę, zniknę. O. Co to, Mario? A ja się męczę, ty. Pff. A ja się męczę. O. Hmm. Teraz szybko wejdę, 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 wejdę. Dobra. E, kolor żółty. Tam będzie kolor żółty. No, ciekawe, czy ja trafię. Zoom, może to jakoś zoomować? Nie. Nie trafiłem. Jeszcze nie trafiłem. Jeszcze nie trafiłem.
To gdzie to mam trafić? Hmm. Aha. Tak to muszę zrobić. No i teraz... No.
Very, very good. A complimentary victory lift has been activated in the main chamber.
Film zwycięstwo. Dobra, zobaczymy, co ona teraz nam jeszcze zrobi. Ale to już mi coś nie pasuje. Nie podoba mi się już to.